Kolejna droga, tym razem w miejscowości Stawiszcze, została pokryta asfaltem. Inwestycję zrealizowano w ramach projektu tak zwanych schetynówek.
Nową drogę oddajemy na Stawiszczu, to jest odcinek około ponad czterysta metrów do torów od drogi krajowej E dwanaście czternaście. Na pewno będzie ta droga służyć jako obwodnica, bo przy wypadkach są korki, blokady drogi tej trasy. Wcześniej wybudowaliśmy drogę od Męckiej Woli do torów. W dwa tysiące dziesiątym roku było oddanie tej drogi. No teraz kończymy tą drogę. No jest to krótki odcinek, ponad czterysta metrów, ale to jest bardzo strategiczny odcinek.
Droga, na której wylano asfalt, do tej pory była w fatalnym stanie.
Ta inwestycja dla mieszkańców ma znaczenie kluczowe, związane z tym, że będą mogli jeździć nie urywając sobie kół, nie niszcząc felg i, i, i też nie dbając o to, żeby przy każdej możliwej okazji nie utracić jakiegoś fragmentu podwozia samochodu.
Z tego co wiem, również na tej ulicy zostaną zamontowane progi zwalniające, które też jak gdyby będą sprzyjały bezpieczeństwu. Ta ulica też została wybudowana z tego powodu, że często niestety, ale na tym odcinku drogi zdarzają się kolizje drogowe, wypadki drogowe. Tutaj będzie można w przyszłości zrobić objazdy. No i jak widać, jest doskonała jakość tej drogi i tutaj tylko pogratulować gminie doskonałego pomysłu i wykonawstwa.
Dzisiaj ta droga jest chodnikiem, więc jakby to tutaj piesi i samochody mają swoją przestrzeń do użytkowania.
Mieszkańcy długo czekali na asfaltową drogę.
To jest czas mierzony w latach. E, tutaj poprzednia ekipa w poprzedniej kadencji władz gminnych zabiegała już o powstanie tej drogi i do, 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 do tej pory my pracowaliśmy nad tym, żeby ta droga tu powstała. No i w końcu dzięki temuż rządowemu programowi Schetynówek, który dofinansowuje nam tę drogę, z czego jesteśmy również zadowoleni, a pewnie będziemy ją mieli, bo widzą Państwo, że prace są na finiszu.
Kilka tygodni temu przy drodze, na której właśnie wylano asfalt, położono chodnik, który również cieszy mieszkańców.